Cześć, witam Was serdecznie. Zawiążemy sobie teraz przypon karpiowy węzłem bez węzła. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że plecionka znaczną część swojej siły traci na węźle. Dlaczego? Dlatego trzeba go uniknąć. Bierzemy plecionkę. Pierwszą rzeczą, którą wykonamy, jest to pętelka, najzwyklejsze oczko, na którym będziemy mocowali kulkę za pomocą stopera. Bierzemy, robimy najzwyklejsze oczko. Jest oczko, jest. Nadmiar plecionki odcinamy. Jest, jest. Bierzemy koniec naszej plecionki. Wkładamy do haczyka z oczkiem z tyłu. W ten sposób przeciągamy na pożądaną długość, czyli tak jak będziemy mocowali kuleczkę tutaj do oczka, coś takiego. Nad wodą, gdy robimy przypon, to najlepiej od razu sobie założyć na tą pętelkę kulkę, wtedy ta odległość, jaką chcemy, żeby była kulka od haczyka, będzie najdokładniejsza. I zaczynamy zawijać. Zawijamy tyle razy, żeby nasze zwoje doszły do wysokości ostrza haczyka. Gdy już mamy, możemy to ciut ścisnąć i wtedy jeszcze nam z 2-3 zwoje powinny wejść. I to jest praktycznie niezniszczalny węzeł. Robimy sobie z dwa obroty powrotne i znowu koniec plecionki wkładamy z tyłu haczyka do oczka. Wkładamy, wkładamy, wkładamy. Jest. Żeby żyłka nam wychodziła, żeby plecionka nam wychodziła od strony ostrza haczyka. Dociągamy wszystko. Ściskamy. Można na to jeszcze założyć koszulkę termokłótliwą lub pozycjoner. I w ten sposób mamy zawiązany haczyk węzłem bez węzła. Jest to niezniszczalne. Nic się nie odplącze. Wytrzymuje każdą rybę. Tutaj mamy włos, na który zakładamy kulkę. Tutaj plecionka wychodzi od strony ostrza haczyka. Widać to bardzo dokładnie. Mega silny haczyk jest dobrze zawiązany, wbija się.
Węzeł bez węzła polecam.